Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. My już rano wyjechaliśmy z Tallina, powoli kierujemy się w stronę Polski. Zatrzymaliśmy się w miejscowości Parnawa, która ma piękną architekturę. Jak sami widzieliście przed chwilą, całe miasto, całe centrum również miasta składa się głównie z drewnianych domów, co jest bardzo typowe dla całej Estonii. Jesteśmy teraz na plaży, jest to piaszczysta plaża, co jest y, dość wyjątkowe jak na Zatokę Ryską. I jest to najbardziej zatłoczona plaża, jaką widziałem na całym wybrzeżu państw bałtyckich. Oczywiście nie równa się to z tym, co mamy nad polskim morzem. Te plaże w Estonii, na Łotwie i Litwie są o wiele mniej zatłoczone, a nawet na takich, w takich turystycznych miejscowościach jak ta nie ma takiej tragedii jak w naszych miejscowościach turystycznych. Dobra, idziemy wskoczyć do wody. I jest to praktycznie jedyna całkowicie piaszczysta plaża, jaką widziałem w czasie tej trasy. I być może z tego powodu też jest popularna, bo naprawdę taki widok przez całe wybrzeże Zatoki Ryskiej widzę pierwszy raz, żeby było tyle ludzi. Zazwyczaj jest naprawdę dość pusto na tych plażach.
No ale nie zmienia się to, że przez długi, długi czas jest płytko. Także idealne miejsce dla zabawy z dziećmi. Podoba Ci się, Maksio?
Łukasz na, nalewa wodę do samochodu. Zobaczcie, jak to wygląda.
Nowa metoda, kiedy montują takie kiepskie krany, idę bliżej, antykamperowe. To jest nowa metoda tankowania wody. I się tankuje. W państwach bałtyckich wcale nie jest tak łatwo, jakby się wydawało, o wodę, ale podobnie jak w Finlandii mamy na stacjach tego typu budki, w których jest woda. Ja akurat pierwszy raz taką zauważyłem. Jesteśmy na Łotwie. Także w końcu udało się zatankować wodę. My jesteśmy już na Łotwie. Jak już wspominałem, rano wyruszyliśmy z Tallina i na Łotwie ponownie zatrzymujemy się nad rzeką Gauja, nad Zatoką Ryską, tylko w tym razem po prostu yy, po drugiej stronie rzeki, ponieważ mieliśmy bliżej. Wtedy też widzieliśmy, że ten parking yy, nad rzeką jest, z tej strony jest bliżej yy, do plaży. Ten parking leży bliżej plaży, jednak mieliśmy więcej kilometrów do pokonania, także teraz jadąc z tej strony mieliśmy akurat po drodze i zaraz zobaczymy, jak wygląda plaża. Chociaż widzieliście to i tak w materiale z Łotwy, ale może będzie A zaraz pójdziemy na plażę. Ponownie zobaczycie, jeżeli oglądaliście materiał z Łotwy, to już widzieliście, jak wygląda ta plaża, ale możecie zobaczyć jeszcze raz. Może przejdziemy się nad rzekę, bo to miejsce jest tutaj najciekawsze. Maksiu, jak Ci się podoba?
Dobrze.
No to tak opowiadałeś o tym miejscu przed chwilą do kamery, jak tylko zapomniałeś ją włączyć.
No, nie chce się mi znowu mówić, jak to było. Piątka, widzowie! Tu, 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 tu.
No i oczywiście, tak jak wcześniej widzieliśmy, te plaże na Łotwie są już piaszczyste, nie są tak zatłoczone. Tamta plaża jedna w Estonii na poprzednim miejscu to był po prostu taki ewenement. Większość plaż, plaż jest tutaj maksymalnie na takim <laughs> natłoku ludzi, powiedzmy. Patrzcie, to jest od razu głęboko, a tutaj mamy taką łachę piasku. I oczywiście tutaj wpływa ta rzeka. A tam kolejna wyspa.
Co?
Daj rękę tacie.
I ten piasek taki schodzi na dół trochę.
No, ale piach! To jest taki piach, o Boże! Ale było.
Wygląda na to, że rzeka jest żeglowna. No najpierw żaglówka, teraz taki mały stateczek wypływa.
I helikoptera przed chwilą, przed chwilą jeszcze leciała awionetka. Widać miejsce atrakcyjne turystycznie. Tylko że nie ma takich tłoków jak na polskim wybrzeżu.
Trochę wygląda jak jakaś, jak jakiś dron z bombą.
<laughs> Nagle takie wypiętrzenie. Niestety przegoniłem mewy, a helikopter wraca.
Teraz tutaj,
Chłopie, bo majster.
A to po kąpieli nastał wieczór.
tutaj zostali teraz policjanci, bo oni i inni sprawdzali, gdzie mamy ma być tą piosenkę.
Rozstawiliśmy się już trochę tak dziwnie, ale trzeba było jakoś się wypoziomować przy kiblu.
Jak wszyscy będziecie siedzieć, to będzie wszystko gotowe.
Także żartowałem, że będziemy pobierali opłaty <laughs> za toaletę.
Robimy grilla. Grilla.
Robimy, robimy.
I Maksyma jeszcze to papier od Bambiku. Słuchaj, bo tu
Zjemy kolację.
Opowiadaj.
Eee, ostatnia noc w sumie poza Polską, ponieważ jutro prawdopodobnie już będziemy w Polsce, gdzieś na Mazurach albo, albo w okolicach Trójmiasta przenocujemy.
Słuchaj.
Także <laughs> coraz bliżej domu, powoli.
Zatrzymaliśmy się na granicy. Jest taki sklep, widzę, oblegany. My szukamy magnesów na lodówkę. Eee, same alkohole są. Rzucają się na nie, jakby to były jakieś nie wiadomo jakie atrakcyjne ceny, a no, dla nas wcale nie są.
Tam był mój ulubiony los. To był moje ulubiony los.
Dobra, szukamy dalej, może w innym sklepie. Kolejny sklep z alkoholami. Tylko alkohole. Nie wiem, czy są gdzieś magnesy.
Jest tyle magnesa.
I w końcu udało się. Mamy magnesy.
Ej, tata. Popatrz. My byliśmy, tata, my byliśmy w takim kraju i tak.
Nie ma za dużego wyboru. Byliśmy w tych wszystkich trzech.
No.
Super magnes. Bierzemy.
No.
Dobra, <laughs> wybieramy dalej. Wracając, próbujemy zatrzymać się gdzieś na noc na Mazurach. I mimo tego, że odjechałem już od popularnych turystycznie miejscowości, to jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko znaleźć coś. Kolejna miejscówka okazuje się okazuje się niemożliwe zaparkowanie nad jeziorem, tak? Już tym bardziej na dziko, bo wszystko jest zabudowane. Yy, jedziemy na kolejną miejscówkę.
Skręć w prawo.
Jeżeli tam nic nie będzie, to po prostu będziemy jechać do oporu, aż miniemy Mazury, bo jest to nieprzyjazne miejsce do, dzikie, do dzikiego kamperowania. Tak to delikatnie ujmę. Myślę, że kamperem to tutaj nigdy już nie wrócę na Mazury, bo
Za trzysta metrów skręć w prawo.
no myślałem, że jest bardzo ciężko. W tamtą stronę jak jechałem, to myślałem, że w tych turystycznych miejscowościach jest ciężko, ale teraz jak zjechałem, że tak powiem, w boczną drogę, to przekonałem się, że tu po prostu wszędzie jest y, utrudniony dostęp do wody, do parkowania na dziko. No przykre to jest, bo Mazury zawsze kojarzyły mi się z dzikimi jeziorami, <laughs> ale wszystko jest totalnie skomercjalizowane.
Skręć w prawo.
Na dziko ciężko.
Nie ma.
Kolejne miejsce, które miało być na dziko, które było jedynym dostępnym w obrębie wielu kilometrów miejscem na dziko, jak się wydawało z mapy satelitarnej,
Kieruj się na północny zachód.
okazuje się taką niespodzianką przykrą.
Bye bye Mazury. Więcej tu nie wrócimy. Po prostu wyjeżdżamy z Mazur, bo wszędzie indziej w Polsce po prostu jest tysiąc razy łatwiej znaleźć miejscówkę na dziko. Godzina dwudziesta pierwsza. Miejsce dopiero znalezione w Iławie dzięki grupie biwakowej. Max zadowolony, bo rano będą lody.
Słuchajcie, widzowie, wiecie? To ja uważyłem tu jakieś ślady z bajki. Smerfy.
O, smerfy są, zobacz, no super. No, tylko mnie to zaczyna martwić, że już się zjeżdżają małolaci, grają muzykę, no ale dobra, trudno.
A jeszcze jest dla balów. Ostatnio jeszcze jest.
Maksio, chodź zobaczysz, jaki to jest plac zabaw.
No.
Jest plac zabaw, jest jezioro.
No to pójdziemy na plac zabaw.
No dobra. Dzień, dzień kończy się pozytywnie.
Właśnie chcę się nim po, tam pobawić.
Teraz, Maksio, idziemy dzwonić do babci i jeść kolację.
Nie, idę na plac zabaw. No to a wiesz, której ten...
Plac zabaw teraz jest... Yy, teraz już jest noc, nie, ba nie bawimy się na placu zabaw, jemy kolację, rano się pobawisz, tak?
Tata, a gdzie są drzwi? Tata, gdzie są drzwi?
Drzwi otworzą się rano, Maksio. Idziemy na kolację, chodź. No tak, ten wieczór musiał tak się skończyć. To było nieuniknione.
Popatrzcie, jaka tu jest zjeżdżalnia. Mi się podoba wtedy zjechać. A, idę na nią.
Poranek przywitał nas niestety deszczem. Szkoda, że nie padało w nocy, ponieważ była tutaj impreza do trzeciej, nawet po trzeciej w nocy. Także no niestety nie wyspałem się. Nie wiem czemu, jak trafiam w takie miejsca, nocuję w takich miejscach, to akurat jest sobota. No ale jest sezon, więc może i poza sobotą też tak tutaj jest. Piłowanie silników stuningowanych, puszczanie głośnej muzyki, darcie ryja. Masakra. No dobra. Coś tam się przespałem, także ruszamy dalej. Mazury. <laughs> Jak dotąd to po prostu cały czas mnie rozczarowują. No ale śmieję się, bo wiadomo, zależy od po prostu perspektywy. Może tak mnie akurat tak
Lata, lata, la.
Tak miałem. W pechowe miejsce trafiałem.
Witajcie widzowie.
Ale zresztą zawsze lepiej śmiać się niż marudzić.
Witajcie widzowie. A oglądaliście kiedyś Minecraft?
Maksia, jedziemy, ruszamy.
Tak.
Dobra, do później. I po drodze zatrzymaliśmy się na mopie Szczutki Południe, na obwodnicy Bydgoszczy. Mamy tutaj chociaż taki malutki punkt serwisowy. Tutaj, jak widzimy, znak pokazuje. To uchylamy, spuszczamy nieczystości z kalety. Tutaj z tej strony można kasetę wypłukać. I tutaj punkt, żeby zaczerpnąć wodę. Lecimy dalej, już niedaleko do domu.